Zbigniew Ziobro bez wątpienia wie doskonale, jak pokazać opinii publicznej, że nie ma z nim żartów. Przez niektórych jest wręcz nazywany szeryfem. Jednak jakie działania dokładnie stosuje minister? Zbigniew Ziobro sprawuje funkcję ministra sprawiedliwości oraz prokuratora generalnego od dwa tysiące piętnastego roku. Przez te trzy lata udowodnił wszystkim swoją skuteczność. Oczywiście na gruncie prawniczym i w sądach wszystko wygląda zupełnie inaczej. Prokurator podobnie jak sędzia ma wgląd w kartoteki, wszelkie zeznania i dowody. Do nas trafiają jedynie strzępki tych informacji. W takim razie, jak Ziobro buduje swoją renomę wśród społeczeństwa, szeryf Zbigniew Ziobro podczas pełnienia władzy, przez rząd PiS byliśmy świadkami wielu afer, które szerokim echem rozniosły się po całej Polsce. Oczywiście członkowie rządu i partii cały czas nas zapewniają, że zbierane są kolejne dowody w tych sprawach, a prokuratura zatrzymała coraz to nowych oskarżonych. Jednak są to jedynie słowa, które przemawiają do bardzo małej ilości osób. W takich wypadkach ważne są czyny i upowszechnianie ich, aby ludzie wiedzieli, że coś się dzieje. Rzecz jasna tego typu sprawy ciągną się całymi latami, a doprowadzenie ich do końca często przypomina walkę z wiatrakami. Jedną z bardziej znanych afer, która wyszła na jaw za czasów rządu PiS, jest ta związana ze spółką GetBack. Oskarżonych w niej zostało wiele osób, a przynajmniej takie informacje podaje prokuratura. Dodatkowo przeprowadzono w niej bardzo widowiskowe zatrzymania. Oczywiście głównymi bohaterami w nich byli mili panowie w kominiarkach, którzy o sześciu rano zjawili się pod drzwiami oskarżonych i zatrzymali ich, uwieczniając wszystko. Co więcej, zostali oni osadzeni w areszcie, gdzie przebywają już od wielu miesięcy.
Tego typu postępowanie według wielu osób ma na celu jedną rzecz. A mianowicie wymusić zeznania, bo bądźmy szczerzy, biznesmeni z kwotami na kontach, o których nam się nawet nie śniło, raczej nie przywykli do norm panujących w polskich więzieniach. Nie można też zapominać o współwięźniach, którzy nie zawsze muszą być dobrymi kumplami spod celi. To wszystko sprawia, że dla wielu Polaków działania resortu, za który odpowiada Ziobro, stają się niemalże namacalne. A tak powszechne przechwalanie się dokonaniami buduje poczucie, że minister nad wszystkim panuje. Nie da się ukryć, że przydomek szeryfa w tym wypadku jest jak najbardziej uzasadniony.